Halo, halo, witam wszystkich serdecznie, z tej strony mist. Dziś wracam do Was z takim materiałem informacyjnym. Nie będzie żadnego repka, pogadamy sobie chwilkę tylko na ten temat, co tu będzie się teraz w najbliższym czasie działo i jakie, że tak powiem, są plany co do naszej sceny, tutaj Total War'a, Warhammera, czy może ogólnie tutaj multi, co się dzieje, co będzie planowane i dlaczego to takie ważne dla Was. Bardzo prosty powód, no bo będą to oczywiście turnieje i różne inne takie wszystkie eventy, w których będziemy mogli sobie razem pograć, potrenować, a chyba to jest najfajniejsze, tak, bo o to właśnie chodzi. No i oczywiście jak będzie to robione, no to znowu będzie coś, jakieś nowe repki i będę to nagrywał i wszystko będzie lądowało na YouTubie, oczywiście w miarę możliwości moich czasowych. No dobra, to od początku. Standardowo. Na początku może zacznę od tego, czyli co już w poprzednim filmiku mówiłem, czyli że my jako SacredBand no, wróciliśmy, że tak powiem, do korzeni i nawiązaliśmy współpracę z Orgiem. No i Lord Legionista, tak, tutaj z nim były głównie rozmowy, udostępnił nam dział, znaczy powiem, udostępnił nam dział. W skrócie będziemy zajmować się głównie działem multiplayer, tak? Ja tutaj jestem akurat na orgu, widzicie, i no wiadomo, tak? Wiadomo, co to jest org, największy tam serwis Total Warów w Polsce, dużo działów, tak? Strefy multi, strefy moderskie, bardzo szeroko tutaj, że tak powiem, dużo tego jest. No i strefy, że tak powiem, multiplayerowe i te wszystkie rzeczy związane z multi. No i może zacznijmy od tego. Pierwsze ogłoszenie i chyba takie najważniejsze to jest zbliżający się kolejny turniej weekendowy, tak? Jeden już się taki, że tak powiem, autorski odbył. Autorski ten turniej już się odbył, chyba Legion to właśnie tutaj nadzorował wszystko. Z racji tego, że teraz my to przejmujemy, to trochę to, no powiedzmy, nadal będzie Warhammer właśnie, bo to o to chodzi, tak? Ale właśnie, wejdziemy sobie, patrzcie, jak jesteście na orgu w ogóle, wiadomo, zarejestrujcie się na orga, tam trzeba być zarejestrowanym, żeby po prostu tutaj we wszystkie tematy wchodzić, musicie zapisywać do tych tematów i tak dalej. Teraz większość tych wszystkich eventów, co będę tutaj robił, i te ligi, i te inne rzeczy, co tutaj będę ja robił i te wszystkie osoby, które są w cieniu i mi pomagają, będziemy starać się zapisywać tutaj. Będziemy starać się zapisywać to wszystko tutaj na orgu i tu będziemy mieć, że tak powiem, to już na tym forum będziemy działać, tak? Te nasze małe archiwalne. Z czasem postaramy się to przenieść. Nie wiem, jak jeszcze na razie to może będzie, ale dobra. Do rzeczy. Przechodzimy do tych turniejów weekendowych, bo o to głównie tu chodzi. Jeden już weekendowy turniej się odbył poprzedniego weekendu. Teraz jak nagrywam ten materiał dla Was, czy jest to tutaj mówię tam 11. Kolejny będzie tego weekendu w niedzielę. Planowana jest tam 20, 20:30.
No i o co chodzi w tym, że tak powiem, w tych turniejach weekendowych? Na razie w ogóle to zobaczcie sobie taką, na razie mamy tak, taka nazwa robocza jest Arena i taka ładna graficzka. Nasz grafik to nam załatwił. Ona będzie w ogóle fajniejsza, ale to jeszcze zobaczycie kiedy indziej, w innym materiale i w ogóle. Na razie to jest tylko wersja próbna. Nazwa tak samo. W skrócie o co chodzi w tym wszystkim? Chodzi o to, że kurczę, jakby to ładnie tutaj powiedzieć. To będą spotkania weekendowe, tak jak macie tu krótko w opisie. Nie tylko z Warhammera. Właśnie tutaj też mam taki lekki dylemat, bo nie wiem, jak to będzie się w ogóle odbywać tak szczegółowo, ale plan jest taki, że będziemy grać we wszystkie różne Total War. Jeżeli będzie na przykład zapotrzebowanie, ktoś by sobie chciał odświeżyć Romka dwójkę czy Shoguna, to postaramy się to zrobić. Ja się tutaj deklaruję, że mogę się głównie Warhammerem tam zajmować, zresztą do Warhammera jest tutaj najwięcej tego kontentu zrobiłem i mamy dużo osób jeszcze wiadomo, Czeremis, Saper i Wilamos, u nas dużo innych osób jeszcze tutaj może się zaangażować i to wszystko robić. Nie wiem, do Rzymu 2, do Shoguna, to już są starsze Total Wary, też ja we wszystkie grałem, więc coś tam jeszcze pamiętam, ale są pewnie osoby, które są bardziej aktualne na czasie i może postaram się kogoś sprowadzić do pomocy. Więc takie jest założenie tego, że tak powiem, projektu, tak, projektu całego tych spotkań tutaj na arenie weekendowych na razie, potem zobaczymy, nazwę może zmienimy, może sami macie jakieś fajniejsze pomysły na tą nazwę. O co chodzi? Mamy spotkania weekendowe. Wydaje mi się, że niedziela to jest chyba taki najlepszy czas dla wszystkich, bo wiadomo, piątek, sobota, niektórzy sobie wolą jakieś tam, mają czas tam, nie wiem, na rodziny, na inne sprawy, jakieś imprezy, a w niedzielę niestety trzeba wrócić do domu i już się powoli przygotowywać do poniedziałku, czyli do naszej szarej codzienności, jak ktoś pracuje. No teraz akurat jest jeszcze, że taką wakację, to osoby tutaj młodsze mają wygodniej, ale dobra. Macie tak, w skrócie, jest tutaj bardzo wszystko konkretnie, krótko napisane. Są zasady ogólne, czyli na przykład jaki jest to charakter tego turnieju, że będzie to godzina 20. Wszystko w ogóle będzie się odbywać na tych platformach jeszcze takich pomocniczych, typu, że tak, na forum będą zapisy na przykład, zapisy, właśnie jakieś zasady powrzucamy i wszystkie inne rzeczy, ale to też będzie rozpisane na challongu, tak, na tych wszystkich drabinkach dodatkowych i zresztą na tym challongu postaramy się jeszcze, że tak powiem, zrobić tego challonga nawet wcześniej, a jak nie, to będziemy to dopisywać przed, że tak powiem, turniejem tych ludzi, którzy tutaj się w temacie zapisów zapiszą na challong. Jaka jest formuła?
Ja zakładam, że jest to best of 3. Jeżeli będzie bardzo dużo osób, no to wtedy jest jeszcze opcja, że zrobimy sobie po prostu szybszy turniej, czyli takie po prostu best of one. Grasz jedną grę, trafisz dobrego przeciwnika, czyli na przykład w pierwszej rundzie masz remisa, odpadasz, no i kurczę, wiadomo, to nie eliminuje cię, że tak powiem, z całej zabawy, no bo założenie jest takie, że przychodzimy na turniej, spotykamy się, gramy sobie w miłej atmosferze, mamy lekką rywalizację, a jeżeli odpadniemy, no to ja w ogóle widziałbym coś takiego, że takie osoby mogą spokojnie zostać. Wiadomo, że w tym samym czasie, jak my odpadniemy, to odpadnie też kilka innych osób i możemy sobie pograć, możemy sobie poznać nowe osoby, z którymi możemy potem trenować i zwiększyć swoje zdolności w tym Total Warze, który tam aktualnie będzie na tapecie, albo w jakimś innym, jeżeli tak dogadacie się z kimś. Wyniki będziecie zgłaszać, że tak powiem, i złamania zasad do jakiegoś tam organizatora, moderatora. Przeważnie, no nie wiem, na ten weekend postaram się, że to będę ja, jak nie będzie mnie, to ja tam kogoś wyznaczę od nas, tam chyba, nie wiem, Bilamos się deklarował albo ktoś inny. Na pewno kogoś znajdziecie, więc spokojnie, o to się nie martwmy. Zapisy, w ogóle zapisy na te cotygodniowe turnieje będą się odbywać, że tak powiem, do godziny przeważnie, tak, może tak właśnie do godziny przed turniejem na kolejny weekend. Teraz jest trochę mało czasu, bo właśnie nagrywam ten materiał i może jak ktoś nie śledził, że tak powiem, forum, bo już wczoraj to wisiało wszystko, no to są tam, nie wiem, 3-4 dni, tak, niecałe, żeby na ten weekend się dopisać, ale że tak powiem, po tym weekendzie, czyli już na kolejny weekend, znowu będzie coś planowane i spokojnie możecie już tam, że tak powiem, śledzić forum albo w ogóle te gdzieś naszego Discorda, że gdzieś tam te info znowu się pojawi i będzie można znowu się zapisać na kolejny. Trzeba tylko śledzić, że tak powiem, jaka będzie gra, o i nic więcej. Jeszcze najważniejsze i o tym proszę wszystkich, bo to jest taka, powiedzmy, tutaj moja też polityka, chciałbym, żeby to było zapamiętane przez wszystkich graczy. Musimy się nauczyć zapisywać sobie replaye. Jest kilka powodów. Po pierwsze, jeżeli mamy replay, to możemy go potem zobaczyć i sobie, nie wiem, znaczy sprawdzić, jakie gdzieś popełniliśmy błędy. Po drugie, to też jest ważne, tak jakby to, znaczy, to znaczy głównie dla nas, jako dla graczy, tak, ja patrzę, a teraz z punktu widzenia mojego, czyli jakiegoś organizatora czy coś, no to jak mamy te repy, ja te repy potem postaram się gdzieś jakiś, nie wiem, dysk Google, zrobimy jakiś pliczek czy coś i wrzucimy to wszystko z każdego turnieju, będzie można sobie potem fajnie poprzeglądać, jak nawet ktoś gdzieś zapomni albo będzie miał wyjazd. No i jeszcze będę ja do tego miał dostęp i postaram się wrzucić może coś na YouTube'a i skomentować, tak? Finał to standardowo chciałbym to zawsze robić, tak? Czyli finały zawsze bym chciał mieć. Możliwe, że jak będą jeszcze jakieś inne fajne gry, to więcej tych materiałów wrzucę tam w tygodniu i będziemy mieli co oglądać, czyli Czyli co znowu nam się zrobi pewnie jakieś zaległości, bo jeszcze nie dokończyłem tych innych turniejów tam na kanale, a już będą kolejne. Zasady lobby, czyli standardy nasze, czyli duże, duże, czas 20 minut. Mapę tam wybiera gracz, który tam obojętnie jaką, która jest w drabince. I to są takie, nie wiem, jak ktoś kojarzy z moich eventów, na przykład Kronkorna, ja nie lubię ograniczać map z jednego prostego powodu. Można się uczyć wszystkich, jeżeli ktoś jest, że tak powiem, doświadczonym graczem albo potrafi sobie obcykać jedną mapę, no to ma przewagę i zmusi przeciwnika do innego stylu gry niż na tym standardzie, co jest zawsze. Zasady jakie są? Też nie polecę tutaj niczym nowym, czyli będziemy grali na tych shetlandowych, tak? Na tych shetlandowych zasadach i tu są w ogóle linki. Jakie są zasady shetlandowe i jakie są, że tak powiem, to są Warhammer Cab Rules, tak? Tutaj one się włączą, patrzcie. Tu jest w ogóle co możemy, każdy, co na przykład, tu jest o Warhammerze konkretnie, tak? Czyli co dana frakcja może wziąć. Załóżmy, tu mamy Beastmenów, mamy limit do 5, tak? Czyli 5 możemy wziąć tych najtańszych włóczników, te elitarne oddziały są gdzieś tam po 3, 4, duże potwory. Tu w ogóle z boku macie, patrzcie, taką fajną, że możecie mieć max 6 jednostek z partyjskim shotem, to jest ten łuk, o to chodzi, max 3 duże stwory i max jedną super broń. U Beastmenów super bronią i jednocześnie dużym stworem jest Cygor, czyli na przykład możemy sobie wziąć jednego Cygora i dwa giganty. To jest dozwolone, bo mamy tak, jedną super broń, widzicie, i przy okazji dwa giganty jeszcze, czyli będziemy mieli dwa, łącznie trzy duże stwory, czyli pasuje i resztę armii sobie dobieramy. Rules of play inne, tutaj to ogólnie jeszcze chwilę odświeżę sobie, o właśnie mi się ucięło. W wielkim skrócie to jest chyba najważniejsze słowo, które zapamiętajcie, czyli sportsmanship, czyli grajmy tak, żeby nie było jakichś tam problemów, nie nadużywajmy zasad, czyli nie kampi się gdzieś tam w rogach mapy, nie ucieka się przed przeciwnikiem, jeżeli mamy załóżmy jeden oddział, po prostu tu jest wszystko ładnie rozpisane. No niestety jest to po angielsku. Jak ktoś chce po polsku, to zgłoście się do mnie, że tak powiem, to ja tam w skrócie te zasady jestem w stanie wytłumaczyć komuś, ale już zresztą to powiedziałem w tym filmiku, tak? Chodzi o to, żeby na przykład corner camping, line camping. Nie opieramy naszego rozstawienia o linię, tak? Attacking rules, czyli po prostu obaj gracze muszą, znaczy są graczami, że tak powiem, atakującymi, nie można unikać walki. Unikanie walki to jest po prostu uciekanie całą armią i niedążenie do tego właśnie starcia. Tutaj jest uwaga, uwaga, czyli na przykład jeżeli ktoś ma kawalerię strzelecką i ucieka resztą armii, ale konnymi strzelcami nas atakuje, to to jest atakowanie i to jest na przykład dozwolone. To jest oczywiście wiadomo, wkurzająca taktyka, ale to jest dozwolone, bo gracz nas atakuje i wykorzystuje swoje siły. To na to trzeba też uważać. No i jeszcze kilka innych takich różnych, że tak powiem, rzeczy. Tak, to jest jeszcze najważniejsza, to jest Warhammerowa typowo, czyli Single Entity Abuse. Jeżeli mamy jakiegoś jednego, nie wiem, to się tyczy właśnie tych latających lordów czy smoków.
Bardzo niepopularną i niemiłą taktyką jest, jeżeli na przykład mamy już końcówkę bitwy i przeciwnikowi zostaje na przykład, czy nam tylko smok, przeciwnik ma dużo innego wojska, ale ma zwykłe oddziały i po prostu robimy szarżę dużym potworem, zabijemy kilka modeli i z racji tego, że ten potwór jest duży, możemy go wyklikać i uciec w powietrze i tak ponawiamy, aż wykończymy przeciwnika, mimo tego, że grę praktycznie mieliśmy przegraną, więc tego też trzeba się wystrzegać. Więc tu macie takie ogólne zasady. I właśnie, dalej. Wybór frakcji oraz bany. Jeżeli będzie to system best of 3, no to jest bardzo prosta rzecz. Wybiera gracz A pierwszy, znaczy graczem A jest gracz z góry tabelki tej trzylągowej, co będzie rozpisana, czyli ten gracz to jest nad. To wszystko oczywiście, jak będziecie na turnieju, to podejrzewam, że jak będzie jakiś moder czy organizator, to spokojnie możecie pytać i będzie bez problemu i to wytłumaczy. Gracz A, czyli pierwszy, banuje frakcję przeciwnikowi jedną, którą nie może grać, czyli w tym wypadku załóżmy, zbanuje sobie wampiry i wybiera frakcję i mapę dla siebie. I na przykład wybrałbym chaos i jakąś tam mapę, nie wiem, krainę trolli. I to jest bitwa 2, znaczy bitwa 1, przepraszam. W bitwie 2 jest to samo, tylko na odwrót, a w bitwie trzeciej jest po prostu sytuacja taka, że tym graczem pierwszym jest ten, który wygrał tą bitwę 2. Czyli na przykład jakby tutaj była pierwszą wygrałem ja, drugą bitwę wygrał na przykład ten gracz B, czyli mój przeciwnik, to wtedy w bitwie trzeciej on wygrał, czyli on jest tym graczem A, czyli on tak jakby zaczyna od góry znowu to wszystko lecieć. No i chyba na koniec, tak jak tutaj jest kilka słów napisane, że po prostu życzę dobrej zabawy. Zapisujcie się do tych turniejów, bo zasada jest taka. Spotykajmy się, grajmy jak najwięcej, nie masz, mówię, nie mamy z kim zagrać, no to co? No to właśnie po to będą te spotkania organizowane. Robimy właśnie takie weekendy. Liczę, że tu się może jakieś stare twarze pojawią z jakichś innych Total Warów, przekonają się może do nowych. Może się nowe jakieś twarze pojawią, to też byłoby bardzo fajnie. I to jest właśnie, może to jest pierwsze ogłoszenie, kurczę, trochę dużo mi tutaj zeszło, ale to jest chyba pierwsze, główne i najważniejsze, czyli weekendowe turnieje, które tutaj będą się działy, czyli to jest inicjatywa Orga, my tutaj pomagamy w tym całym biznesie. Więc to chyba na tyle. Co jeszcze w ogóle mogę powiedzieć? Aha, tu są już te tematy, na przykład zapisy jest. Widzę, że Próber już nam się tutaj zapisał, Kaszanka się też zapisał. Ja też się niedługo mogę dopisać, jeszcze tutaj się, wiadomo, kilka osób musi nam dopisać, bo liczę, że frekwencja będzie jakaś konkretniejsza, a nie tylko tam załóżmy 5-6 osób. Fajnie jakby było nas, nie wiem, żeby to fajnie na drabince wyszło, tak z 16 osób, to jest może ambitnie. Kurczę, nie no, jak będzie z 10, może 12, to i tak, i tak już jest fajnie. Więc weekendowy turniej, jeszcze raz, zapraszam wszystkich do tego. Aktualnie startujemy z Warhammerem dwójką, bo jest najwięcej, że tak powiem, osób aktualnie, którzy grają w to wszystko i czyli ta scena Warhammera jest najprężniejsza. Zresztą ja się nią zajmowałem, no to chyba nie jest to dziwota, że od tego chcę zacząć.
Więc turniej weekendowy, zapisujcie się, zapisujcie się, czasu jest mało, kolejne będą, śledźcie to. No i to jest pierwsza rzecz. Co tu jeszcze możemy powiedzieć w ogóle z tej naszej strefy multi, co tu się będzie działo w przyszłości? W przyszłości jeszcze w ogóle ten mój sezon trzeci Warhammerowej Ligi. Zakładam, że jakoś może, nie wiem czy teraz, nie wiem, jeszcze może trochę czasu będzie, tak? Ale już powoli się przygotowujemy, żeby ruszyć z tym trzecim sezonem, więc na to też czekajcie. Aktualnie się właśnie kończą u Sapera te drużynowe Mistrzostwa Polski, więc z tego jeszcze też materiały będą wrzucone. Tu widzicie w ogóle taki fajny temat, patrzcie, ranking graczy, to też będzie robione. Jeszcze tutaj w ogóle nic nie ma. To jest w ogóle, na razie jeszcze jest w powijakach cała inicjatywa, ale to będzie coś fajnego i z tym rankingiem będą wiązać się w ogóle jedne fajne rzeczy, które przy okazji wiążą się z tym turniejem weekendowym, więc podpowiem, że frekwencja na turniejach i, że tak powiem, nabijanie sobie punktów, tak w cudzysłowie, jest ważna. Jest ważna i no, z dwóch powodów, tak? Z tego jednego tajnego, a z drugiego, że po prostu się szkolimy, tak? Więc to jest chyba, no to jest najważniejsze. Na koniec chyba tak jeszcze jedną rzecz mam do powiedzenia, tak. Czeremis nam u Turina, że tak powiem, załatwił, może nie za, że załatwił, ale tam sobie grał, w turniejach gra i dowiedział się, że czy na scenie międzynarodowej, czyli u Turina, taki w ogóle youtuber, chyba największy, kurczę, zajmujący się multiplayerem na Warhammerze 2, będzie organizował coś takiego jak Cup of Nations, czyli no, powiedzmy wojnę klanów, ale takich, że kraj na kraj. No i chcemy zrobić też nasz taki Pol Team, czyli reprezentację Polski na Warhammerze 2. Nie ma tego infa nigdzie za bardzo rozpisanego z jednego prostego powodu, kurczę, bo powiem szczerze, chcemy, żeby tutaj do nas zgłaszali się gracze, którzy mają tak średnie lub wysokie doświadczenie na multi już w Warhammerze 2, tak? Jeżeli jesteś, mówię, początkującym graczem, no to odradzam to i kurczę, no raczej nie przyjmiemy takiej osoby do tego takiego małego turnieju, bo to ma być wąskie grono w tym turnieju, takie, że tak powiem, doświadczonych graczy i wtedy wybierzemy z tych graczy sobie reprezentację, żeby już, no w skrócie, żeby już najlepsi poszli tam do góry, no i trochę tam może coś udałoby im się ugrać, tak? Wiadomo, że jest dużo, dużo fajnych narodowości mocnych. Podpowiem wam, że Francuzi tam mają klan ODM, to jest bardzo mocni są. Rosjanie mają mocne składy, więc jakby ten clan war dojdzie do skutku, oczywiście jeszcze tego tam oficjalnie nie ma jakichś rozpisów, rozpisanego wszystkiego, ale jak to będzie, to pewnie się pozapisują te wszystkie nacje, no i będzie ostra rywalizacja i wtedy też postaram się może jakieś repki urwać i będzie coś ciekawego. No i oczywiście jak będzie ten turniej taki, to może tutaj między graczami w Polsce to też coś nagram, bo to już kurczę, ponoć ma być wyższy poziom, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Ale jak jesteś nowym graczem, to nie ma się co przejmować, tak? To właśnie tutaj przed chwilą powiedziałem. Weekendowe spotkania będą, będą jakieś inne mniejsze turnieje, będzie ta liga niedługo, może coś innego jeszcze się nawinie, więc się nie przejmuj, że tak jakby ignorujemy tego nowego gracza, bo to jest wręcz przeciwnie, tego nowego gracza więc nawet nie ignorujemy, bo to będzie więcej eventów dla nich niż dla tych takich starych wyjadaczy na scenie Warhammera dwójki. Dlatego te info jest takie trochę powiedzmy poukrywane, bo te info jest głównie gdzieś tam na jakimś Discordzie naszym leżało, na ogłoszeniach chyba i na jakimś tam na przykład Polskie Młotki chyba też dostały, Hadwar tam się zgłosił. Ale jeżeli sądzisz, że jesteś naprawdę dobrym graczem na multi, to odezwać się proszę do mnie, czyli do Mista na moim tam Discordzie jestem, albo do Czeremisa, albo do Hadwara. Po prostu na privie gdzieś napisać, zgłosić się i kurczę, powiem może to tak trochę brutalnie, ale jeżeli tu się trochę znamy, to niektóre osoby się znamy, to już wiemy, jakie są zdolności. Jeżeli jesteś takim totalnie nowym graczem, ale jednak chciałbyś się spróbować, no to zrobimy taką trochę wstępną selekcję, tak? Zrobimy wstępną selekcję, czyli zagramy sobie jakiś tam meczyk no, Warhammera, no i wtedy będzie można sprawdzić twoje zdolności, tak? Tutaj kolegę, który się zgłosi i zobaczymy, jak wtedy będzie to wyglądało. Jeżeli się okaże, że faktycznie jesteś tak, jak mówisz, że jesteś naprawdę dobrym graczem, no to zostaniesz tam dopuszczony do tych takich tajnych, znaczy to nie są tajne, po prostu takich tych wyższych eliminacji, żeby złożyć ten team. No a jeżeli się okaże, że niestety nie, no to odsyłam do punktu 1, czyli po prostu weekendowe spotkania i te wszystkie nowe turnieje, które z czasem będą się tu pojawiać na kanale i nie tylko. I chyba kurczę tyle. Już tu dużo tego wszystkiego powiedziałem. Chyba tak. Więc weekendowy turniej po raz kolejny. Zapraszam do zapisów. Zostało 3-4 dni, więc zapisujmy się w ten weekend, w niedzielę gdzieś około godziny 20. Spotykamy się na Warhammerze. Spotykamy się chyba nawet na naszym Discordzie. Bo na naszym Discordzie wszystkie linki w ogóle będą w opisie, tak? Nasz chyba Discord jest tutaj w opisie, będzie do linku pod filmikiem, więc się nie przejmujcie. W komentarzach w ogóle możecie też napisać może jakąś fajną nazwę na ten cały nasz weekendowe spotkanie. Na razie jest taka nazwa robocza Arena. Może ktoś coś fajnego wymyśli, chociaż będziecie tutaj mieli, kurczę, jakieś może ciekawsze pomysły niż ja. To jest mój pomysł taki, no, taki trochę drętwy, więc się nie oszukujmy. No i co? Tyle z ogłoszeń, czyli mamy tak, weekendowe spotkania to jest główny temat. W międzyczasie będą się jeszcze jakieś inne turnieje tworzyć. I trzecie to takie powiedzmy info, że tutaj będą pewnie jakieś materiały, czyli ten taki Cup of Nations u Turina, który Czeremis nam tam wytargował i będziemy coś tworzyć, ale to jest taki już, no, to jest taki troszeczkę turniej slash dla lepszych zawodników, którzy już mają doświadczenie na Warhammerze dwójce. No i dziękuję wszystkim za uwagę, z tej strony Mist i zapraszam do kolejnego materiału. Cześć!